On już do nas biegnie, czy jak? Co jest grane? Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Kxawi, a dzisiaj zagramy sobie we FNAFa, będzie to już druga noc. Przypominam jeszcze, żebyście napisali komentarz, zostawili łapkę w górę, wbijali na Discorda, a my zajmiemy się już gameplayem. Tutaj dzwoni do nas Phone Guy, ale on raczej nie mówi nic ważnego, co by nam się tu przydało. Dlatego sobie go wyciszymy i poskaczmy trochę, popatrzmy, co oni tam robią, bo oni już się odsuną. Ale chyba nie jakoś daleko, nie? No, Chica już tu jest. W ogóle interesujące jest, jak ten Foxy sobie tam nuci. E, Chica dalej tu stoi, okej. Musimy też troszkę pooszczędzać energii, żeby e, jakoś szybko się nie zużywała. Nie no, zarobiście, on śpiewa sobie. Czy to w ogóle nie jest Fredbear? Czy to jest Golden Freddy? Weź ktoś napisz w komentarzu. Co do tych rysunków tutaj, to naprawdę dużo easter eggów można znaleźć. Jakbyście się jeszcze pytali w komentarzach, dlaczego e, ignoruję kamery póki co, to głównie dlatego, że oni jak się będą e, do nas zbliżać, to będzie słychać ich kroki i nie będziemy mieli raczej problemu, żeby stwierdzić, czy podejdą do nas, czy nie. Dlatego też e, uważam, że takie patrzenie na kamery co chwilę to tylko zużywanie energii bezpotrzebne. Bezpotrzebne jest takie w ogóle słowo. Bezużyteczne. Dla, dlatego więc myślę, że co najwyżej to sobie mogę patrzeć na Foxy'ego i za jakiś czas, czy oni... Chyba nawet teraz było słychać, jak szli, ale to nie jestem pewny. Możliwe, że to po prostu e, był dźwięk popsutej kamery. Mogę też coś prze przerąbać, dlatego że ten... E, dlatego, że po prostu muszę do was coś mówić. Wiadomo, żeby nie przynudzało. I to zawsze jest też jakieś utrudnienie dla mnie, że nie mogę się skupić w stu procentach na grze. Nie ma go już tam. To popatrzmy sobie na inne kamery. Czy aby na pewno jesteśmy bezpieczni. Dobra, on tam stoi w korytarzu, dlatego możemy póki co jeszcze, no, niezbyt panikować. W ogóle ten Freddy się chyba nie rusza w pierwszych nocach, nie? On raczej jest y, odpalony dopiero chyba w czwartej albo w piątej, nawet nie jestem pewny. Chiki też jakoś mocno nie widziałem jeszcze, ale on jest w ogóle straszny tu. Na cały czas tu stoi, no. No to raczej ta noc nie powinna być zbyt trudna. Prawdopodobnie będziecie się ze mnie nieźle śmieli, jak nagle tu coś na mnie wyskoczy. Ale wątpię, że Coś mi się stanie w tych pierwszych nocach takiego, <laughs> no bądź co bądź, trochę nubowskiego. We FNAFa gram chyba z trzy lata. Znam już, no, cztery, pięć, a może nawet więcej. I miałbym na drugiej nocy przegrać, no to naprawdę nieźle by musiało się potoczyć. No na razie nudno jest, no bo oni tam łażą, my ich szukamy po tych kamerach i musimy bądź co bądź oszczędzać energię, bo to właśnie ona jest naszym największym wrogiem. Czy on zrobił kroki? Nie, on dalej tam stoi. Najba- najbardziej to trzeba uważać na Bonniego, bo Chica to rzadko się pojawia przy drzwiach, a on to co chwilę e, spami. Pamiętam, jak grałem w tego, we FNAFa dwójkę, to zawsze nie lubiłem tych masek. Ale w tej części Bonnie to, to raczej jest, mo, bądź to mimo tego, że chyba najbardziej agresywny z nich wszystkich w tych nocach, co ja teraz jestem, to no najłatwiejszy, może nie najłatwiejszy, ale no nie jest jakiś ciężki. W ogóle FNAF jeden swoim poziomem trudności e, nie jest zbyt wybita do góry, ale pod względem klimatu, te wszystkie światła tutaj, e, cienie, no to naprawdę według mnie jest jedną z lepszych. No na razie mamy ten pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt osiem już procent i zbytnio nic się nie dzieje. Możliwe, że jak będzie tak nudno, no to dorzucę wam tu jeszcze noc, y, trzecią, ale to się zobaczy, czy taki dobry będę. Tak w ogóle powiem wam takiego easter egga, że jak ten, jak Chica jest w tym niedostępnym pokoju, czyli w kuchni, no to słychać, jak ona gary myje. Dobra, on tutaj stoi, czy gdzie on jest? No, on prawdopodobnie zaraz nam się przy drzwiach pojawi. Tak mi się przynajmniej wydaje. Czy gdzie ty jesteś? Dobra, on tam jest. Przy tym roomie. Chica chyba dalej tu stoi. <laughs> No, ona tam już z dobre parę godzin siedzi. pięćdziesiąt procent, zaraz chyba będzie czwarta. To wątpię, że przegramy, no chyba że Golden Freddy albo coś jeszcze innego się wydarzy. No to przynajmniej będzie co dać na ten, na tytuł. Taki będzie tego plus. No a póki co się nudzimy. Podszedł do nas, czy... Tak, dokładnie. Widzicie, że jak się obczaja te kroki, to, to nie jest za trudne. czterdzieści siedem procent, czwarta rano. Dalej tam stoi. W ogóle trzeba spojrzeć na Foxy. O, no właśnie.
On chyba zaraz do nas będzie biegł, bo naprawdę już jest mocno wychylony. Totalnie o nim zapomniałem w tych nocach. Jednak mam nadzieję, że nie uda mu się nas zabić. Mamy jeszcze dużo energii, dlatego z tym Bonnim to trzeba uważać, żeby nie wyskoczył. Bo widzicie, że teraz cały czas się czai przy tych drzwiach. No co ty tam stoisz? No idź sobie już. E, najgorzej to będzie, jak Foxy wybiegnie i nam energii zabraknie. Ale to przynajmniej będzie słychać, jak będzie biegł. Mogę mu drzwi zamknąć. Więc tak od razu nie umrę. No ty to tam lepiej nie wychodź z tego Pirate Cove'a. I czekamy, no aż to się stanie. Takiego gorszego czy lepszego. Zobaczymy. Jakbym umarł, to przynajmniej byście mieli dłuższy film. Ale to jedyne, co bym zrobił, to wstawiłbym wam ten. Fragmenty z tego, jak... No może nawet nie fragmenty, ale bym wam po prostu dał ostatnie momenty nocy, ponieważ to i tak jest już piąta. I raczej nie zostało zbyt e, dużo materiału, w sensie zbyt dużo tego filmu już wam nie zostało. No może dorzucę jeszcze tą e, noc trzecią, ale to się zobaczy. W ogóle możecie napisać w komentarzu, czy podoba wam się takie filmy, w których więcej mówię, czy raczej wolicie taki bardziej gameplay. Dobra, go tam nie ma jeszcze. Ale stoi tu. No właśnie, bym zignorował tak jeszcze z dziesięć sekund i prawdopodobnie bym już nie żył. A Foxy tam dalej siedzi. I mam nadzieję, że będzie siedział, bo będzie problem, jak zacznie <laughs> biec do mnie. Zostanie mi chyba wtedy... On już do nas biegnie, czy jak? Co jest grane? Ej, bo ja nie rozumiem tego. Halo? Może ktoś mi coś powie? No co jest grane? Przecież nie bieg. Dobra, to ja tam się śmiałem, że ta noc niby taka prosta, a sam na tym umarłem. Dobrze, w takim razie ja wam wstawię ten. E, ja wam wstawię, jak już będę w sumie pod koniec, żeby nie przynudzać.
Tak więc do zobaczenia po cięciu. Siema widzowie, już po cięciu, jestem w podobnym momencie co byłem ostatnio i mam trochę przerąbane, bo wszystkie się na mnie sfokusowały i otoczyły mnie z każdej strony, no patrzcie. Oj, oj, ja się zesrałem już. No Chica tam stoi, przed chwilą Bonnie tam stał. Jeszcze pewnie zaraz Foxy na mnie wybiegnie. To jest dosłownie przerażająca ta gra. Więc no muszę się mieć na baczności, żeby mnie tu nie zadźgały jedne. Mam nadzieję, że tym razem mi się uda. Chociaż mówiłem, że to jest tak łatwe, to bo się jednak troszkę myliłem albo po prostu wyszedłem z formy. Tego akurat nie wiem. Mam nadzieję tylko, że Foxy nie wybiegnie, o to się modlę. Bo jak wybiegnie, no to znowu będę miał problem jak za ostatnim razem. I nie będę wiedział, co zrobić, bo mi się wydawało, że słychać, jak on biegnie, naprawdę. Więc dobra. Czekamy na tą legendarną szóstą I M. Mam nadzieję, że znowu nie zdechnę. Wtedy może się okazać, że będzie naprawdę problem. <laughs> No. <clears throat> Z trzecim podejściem to mogło być naprawdę interesująco. Teraz co chwilę sprawdzam tego Foxy'ego w obawie, że zaraz na mnie wybiegnie, ale no, widać, że udało mi się przejść tą noc. Możecie się ze mnie śmiać w komentarzu, że mówiłem, że taka prosta, ale no, może wam dorzucę trzecią noc, jednak nie wiem, dlatego bajo.